Dzień dobry, tam z tyłu. Proszę podejść.
Nie, o nie. Kto tu jest? Nie patrz do mnie.
Czemu?
Bo nie muszę tu się patrzeć na ekrany.
Oliver, widzę cię.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan tu robi?
No, pracuję tu.
No, proszę pana.
Tak?
Bo pan nie ma broni, nie? To muszę panu coś zrobić. Przepraszam. Zaraz zabiłem pana.
Ten jest niestalny jak ktoś. Wezmę karabin. Ale teraz byłeś jakimś innym klientem i wiesz. Byłeś innym klientem. Byłeś. Oliver. Nie gadaj. Teraz czekaj. Klient przyjdzie. Już tą siekierę.
Patrz, jak wolno jedzie.
A pokaż. To włącz sobie szybkość.
No nie,
Włącz sobie szybkość. Włącz.
no nie jest na, na całą szybkość.
I tej i Oliver jesteś, jesteś blisko. I na nogach.
Nie mogę jechać do przodu, dobra. Dam na więcej.
Bo ty jest teraz szybciej jedziesz. Jest tak. Szybciej teraz jedziesz.
Dobra, dam na tyle. Dam na całą prędkość i tak wolno jadę, nie?
No. Kiedy będzie drugi klient?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nara. A co pan chciał? Bo ja tu nie przyszłem, bo ja, przysz, ja tutaj nie przy... Ja, ja,
Niech ktoś tam nie jest won Lili.
won mojego auta.
Ale nie jest won Lili.
No i co z tego, masz wejść z mojego auta. Gościu, won mojego auta, bo zaraz cię zabiję.
O, o ty. Teraz byłem Oliver biedakiem. Gdzie się siada? Gdzie się siada, Oli?
No ten to przeczytać. trzy procent to bratka do... Nie wiem, gram tutaj
Co? Gdzie ty jesteś?
w grobie. Rzucili mnie. Nie wiem, kto mnie rzucił.
Nikt mnie nie, nikt mnie nie ma. Może są biedni. Nie. Co się dzieje?
Dobra, chodźmy na moją bryczkę.
Co się dzieje? Nikt, nikt sobie tu przyjedzie. Oli, gdzie ty jedziesz?
Do pracy.
Ja może pójdę na lody. No i tak pójdę na lody. One już się łotują, idę szybciutko. Gdzie tu jest?
Obok tu przechodziłeś obok tego.
Tu? Mhm.
Dzień dobry, dzieciaczku.
Ten tauli.
Jakiego chcesz loda?
Ale ja nie mam pieniędzy, sorry, nie będę jadł.
To czekaj. Dam ci za darmo. A poszedł sobie, nie jeszcze chował.
Tak?
Dam ci za darmo.
To dziękuję, ja chcę takie diamentowe lody.
Dawaj mi chwilę. Tylko sprawdźmy najpierw, czy nie ma żadnej broni. Masz karabin! O kurde! Pomocy! Pomocy!
Rozumiałem.
Sprawdźmy jeszcze raz. O, nie ma.
Mogę jeść swojego loda?
To możesz wziąć wszystkie.
Dziękuję. Hej, zieloni. Ten. To ja weźmie diamentowy i lusiowi.
Dobra.
Mój ulubiony kolor.
Czekaj, wróć, wróć.
E, tak?
Mm. Jakaś pani przyszła.
Przebiorę się.
Nie było, to się wlało tu.
Ja będę w ciąży, w ciąży.
Ja coś... Małe dzieci nie mogą być w ciąży.
Ale ja będę mamą. Jest tak. Ale gdzie są stroje dziewczyny?
Dobra, kradniemy tą auto. Dobra, znalazłem kogoś auto, kradnę je. Dobra, ukradłem auto. Ho, ho, ho. I białe kreski, niebieski. A tu jakiś mały widok.
Ale gdzie są spodnie dziewczyny? Niby. O, dzięki.
Oliver. Oli.
Ale zimno. Nie, mo nie mogą mieć takie rzeczy.
O lody wezmę. A drugi. Oliver, pojedź. Oliver, pojedź na spawna. Pojedź, Oliver, na spawna. Pojedź na spawna.
Wiem, słyszałem. Nie musisz, mu nie musisz mówić trzydzieści razy.
Please. Gdzieś nie chcę jechać, a ty, a ty gdzieś. Potrąciłem. Yy, po, yy, ja, potrą, <gasps> ja potrąciłem dziewczynę. Oj. Uf.
Ja się utknąłem gdzieś.
Masz tam dziurę.
A to jest wyjście. E.
Sama chyba spadłeś.
Aha. Aha. Dobra. Fajnie.
Może jej przyjechać, nie? O ty, koleżanko, idę. Ała!
A, uderzyłem się i się rozbiłem. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ups, ewentualnie przyjechałem kogoś innego, nie ciebie.
Dobra. Roli, przyjedź mnie, no.
Czekaj, jeszcze raz musimy. Dobra?
E, Okej.
Tylko żebym się nie walnął znowu, to, bo potem umrę. Dobra, gdzie jesteś?
Tu.
Hmm, dobra, chodźmy sobie kogoś przyjechać. Może się rozbije. Cztery, który musiał mi tu wjechać. I... O nie!
Ała.
Ja zaraz się rozbiję! Ja się rozbiłem, a ja cię przyjechałem.
Oli. No i co się dzieje, no? O.
Gdzie ty jesteś? Chodź, będzie...
Tutaj na górce. Tutaj na górę.
Ja się rozbiłem. <laughs> Wiesz?
O nie, zabierają nas do grobu!
Dobra, ja przepraszam, że gadam. Do widzenia.
Zabierają nas do grobu!
Dobra, za kilka dni może będzie nowy odcinek.